Cześć, witam wszystkich na porannym przeglądzie kryptowalut. Zaczynamy. Dziś zaczniemy sobie od końca. Zcash w stosunku do dolara. Trend spadkowy. Kurs zbliża się w kierunku linii trendu wzrostowego i wsparć ostatnich. Dash w stosunku do dolara. Dash powoli zmierza w kierunku swojego A T H. Ripple. Ripple nadal w dużym trójkącie. Coraz bliżej do rozwiązania. Ethereum Classic. Kurs po sporych spadkach lekko odbija do góry. Ethereum no niestety nadal w dół. Litecoin. Litecoin wczoraj ustanowił, a tak naprawdę dzisiaj, nowe A T H, przebijając ostatnie mocne wybicie wczoraj było. Gnosis. Kurs jednak utrzymał się powyżej wcześniejszego A T H. Czyli co? Jest szansa na kontynuowanie wzrostów? No, może, może. Całą linię możemy sobie już skasować. Nic nam nie wnosi. Spójrzmy na to szerzej. To bardzo ciężko jakoś bardzo szeroko spojrzeć, bo ta waluta nie jest notowana zbyt długo. Tak, mieliśmy mocne wybicie. No i jest próba kontynuowania wzrostów. Tutaj jak popatrzymy sobie, ta linia trendu została przebita i kurs wyszedł powyżej niej ponownie. Przetestował od góry i znowu próba e, pójścia na północ. No, może, może coś z tego będzie. DigiByte.
Tutaj przebiliśmy linię trendu spadkowego, no ale wczoraj zobaczmy sobie, ta świeczka jest taka sama jak ta prawie, tylko czerwona i z knotem od dołu, ta była zielona i z knotem od góry. No tutaj wolumen nie jest jakiś oszałamiający. No jest walka kupujących ze sprzedającymi. Jest tu szansa na odbicie, no ale może się to nie utrzymać. BitShares. No BitShares niestety też było wyjście górą i niestety mamy spadki. Siacoin. No niestety dalej spadki. Bytecoin. Kurs oparł się o linię trendu wzrostowego. Czy jest to możliwe odbicie? No jak najbardziej. Jest linia trendu wzrostowego. Idealnie kurs doszedł, wolumen już spadł mocno. Jeżeli uaktywnią się w tym miejscu kupujący, to odbijemy. Jeżeli nie, no to niestety kurs będzie dążył do zniesienia całego tego wzrostu. Peercoin. No powoli gdzieś w górę idziemy. Namecoin też powoli, powoli w górę. Novacoin. Tutaj mamy taki trójkąt, nam się utworzył po ostatniej korekcie. No zobaczymy, jak kurs zareaguje, czy utrzyma się w tej linii trendu wzrostowego, czy zostanie ona przebita. Next. No next. Tutaj działa nam przyciąganie do linii trendu wzrostowego. Maid. No nic się nie dzieje specjalnego w tej walucie. Steem. Steem. Wczoraj mieliśmy mocne odreagowanie spadków. Wyjście powyżej linii trendu wzrostowego. Ta linia została przebita. No zobaczymy, czy jednak będzie odbicie, czy nie. Stellar. No Stellar niestety, niestety po przebiciu tych wsparć powoli w dół. Choć bardzo powoli, bez jakichś tam większych, e, większych ruchów. Stratis.
Stratis po przebiciu wsparcia na linii trendu wzrostowego odbił się od wcześniejszych dołków. Ale widać, że tu nie ma za dużo siły na odbicie. Zcash w stosunku do Bitcoina. No, przebija powoli wsparcia. Tutaj zostało przebite wsparcie na wcześniejszym dołku. No nie wygląda to za dobrze. Chyba tutaj mamy odbicie od tego miejsca, no ale na razie to jakoś bez rewelacji. Augur. Tutaj też nic się wielkiego nie dzieje dłuższego czasu. Golem. Tak, golem. No niestety jesteśmy tu w trendzie spadkowym. Zbliżamy się do linii trendu wzrostowego w szerszym okresie czasowym. No jest szansa na odbicie gdzieś z tego miejsca. Dużo wsparć tutaj bardzo jest. I tutaj kurs może nam ładnie odbić. Doge. No Doge, nic się tu nie dzieje ciekawego. Powoli się obsuwa w dół. Monero. Nie, przepraszam, nem. Nem. Po wyjściu dołem z tego dużego trójkąta. Odbicie. Jesteśmy powyżej wsparcia. No zobaczymy, jak się będzie rozwijała sytuacja. Monero. Monero odbił od linii trendu wzrostowego, ale dalej w tym dużym trójkącie jest. Dash. O, Dash coraz bliżej oporu na górnej linii trójkąta. No jest szansa na przebicie. Ripple. Ripple odbił to, co mówiłem wczoraj, że kolejne dołki są wyżej. Że tu jest szansa, że ten dołek też będzie wyżej. No na razie tak to wygląda. Ale jak się sytuacja rozwinie? Końcowo nie wiem. Tam e, Ripple w stosunku do dolara przez cały czas jest w dużym trójkącie. Lisk. No Lisk zbliża się do linii trendu wzrostowego. E T C. E T C zbliża się do wsparć. E T H. No E T H niestety podąża w dół przez cały czas. Litecoin. No i Litecoin wczoraj mocne wybicie, przebicie oporów na wcześniejszych szczytach i kurs odbił się od ostatniego szczytu, który mieliśmy dziesiątego maja.
I Bitcoin. Co się dzieje na Bitcoinie? Zacznijmy od Japończyków. No w Japonii bez jakiejś rewelacji. Tutaj Japończycy przebili linię trendu wzrostowego, no ale kurs utrzymuje się, powrócił i utrzymuje się powyżej tej linii. Chińczycy. Tą linię możemy już sobie skasować. No, Chińczycy odbili od wcześniejszych dołków, no ale nie widać tutaj za dużo siły na wzrosty. Też układ tego jest tak nie za ciekawy. Giełda B T C E. Tutaj wyjście górą z trójkąta, no ale bardzo niemrawe i kurs powraca. Dzisiaj czerwona świeczka. Bitstamp. Tutaj kurs wyszedł górą z trójkąta, no ale też dzisiaj czerwona świeczka. I Bitfinex. Tak. Tą linię to możemy sobie już skasować, bo też tutaj już nic nie wnosi za dużo. Wyjście górą z trójkąta. O, trzy zielone świeczki. Dziś zaczynamy od czerwonej. Ostatnio jest sporo pozytywnych newsów dla Bitcoina. No i gdyby rynek był pozytywnie nastawiony, cały kryptowalut, to tu przebijalibyśmy A T H przez cały czas. A tu ledwo co starczyło siły na razie na wyjście górą z trójkąta. Jest nie wiadomo, co się wydarzy pierwszego sierpnia, czy nie będzie czasem hard forka na Bitcoinie. Są wakacje, jest mniej inwestorów, choć gdzieś można słyszeć, że cała masa nowych ludzi założyło sobie konto na różnych giełdach. Część osób pyta mnie, czy analizuję też, hmm, oprócz, czy robię analizy nie tylko techniczne, a na podstawie fundamentów, analizy fundamentalne. No i tak naprawdę branie pod uwagę tych wszystkich newsów, yy, które się pojawiają, no nie do końca ma sens, bo dużo jest jakichś nieprawdziwych, dużo jest robionych tylko po to, żeby podbić cenę. Ciężko tak naprawdę wyłowić z tych wszystkich rzeczy, które się dzieją na rynku kryptowalut te, które są prawdziwe, które mają faktycznie znaczenie yy, i które bardzo mocno wpływają na cenę. Dlatego staram się w umiarkowany sposób analizować to, co się dzieje wokół, a bardziej skupiać się na tym, co widać na wykresie, bo jak na wykresie widać, że nie ma siły rynku, to nawet te pozytywne newsy nie są w stanie wypchać kursu Bardzo wysoko. No na razie jesteśmy, w, mimo że kurs wyszedł górą z tego dużego trójkąta, jesteśmy w podobnej sytuacji. Nie pobiliśmy wcześniejszych szczytów, nie mówiąc już o wcześniejszego A T H. Jedynie Litecoin, mocne wybicie, ustanowienie nowego szczytu, ale popatrzmy, wróćmy na chwilę do Litecoina. Nowe A T H, ale nie jest, kurs nie ciągnie dalej w górę. Dzisiaj powoli mamy czerwoną świeczkę. Tak jak było z Gnosis. Kurs ustanowił nowe A T H, ale szybki powrót. Nie ma siły i nie ma kapitału, który by ten kurs ciągnął mocno w górę. Coś się powinno zacząć dziać, może pod koniec wakacji. No na razie, jak mówiłem, są wakacje, więc nie ma za dużo e, handlujących. Nie ma też e, komu sprzedawać, dlatego też kurs mocniej nie spadł. Ale jeżeli uaktywnią się inwestorzy, no to coś tu się może podziać. Na razie jesteśmy dalej w takim marazmie wakacyjnym. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia następnym razem.